Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry. Te, ja jebie. To wcale nie jest tak. Nauczyłem się jakiegoś pierdolando z telewizji. Przecież to jest pierwszy odcinek Wawa Kac Non Stop. A ja wcale nie jestem... Znaczy, nie nagrywam tego, co tam się pojawia. Kurwa, ja jebie. Przecież to, co teraz widzicie, to ja nagrywałem wcześniej. Tylko mój głos jest podłożony. No. Ale... Te, fajne widoki. No bo widzicie fajne widoki. Te.
W centralnej części miasta bezpieczne cztery ściany. To Makalskiego obraz bez ramy, bez ramy. Śniadanie, kawę z mlekiem, gazetę z wiadomością o politycznym piekle wyborczą. Zielona.
Ha! Co? Raptem się urwało? Ten. <clears throat> Może trochę za dużo wypiłem, ale... Dobra, niech wam będzie. Fajne widoki. W ogóle patrzę teraz na czas i mi się kończy, bo muszę kończyć. Mam teraz nagrywać? Nie. No, nagrywam, nagrywam, ale za dużo piwa. Wolałbym wódkę pić, a nie to piwo. Tylko nerki siadają od tego.